Kryptowaluty oraz AI to tematy bardzo hype'owe, dlatego dzisiaj przyjrzymy się tokenom związanych z AI w świecie kryptowalut. Zaczynamy właśnie teraz, więc subuj, lajkuj, ustaw przypomnienia, jedziemy. Używasz ChatGPT? Ja też codziennie używam w swojej pracy, w swojej firmie właśnie ChatGPT oraz inne modele sztucznej inteligencji do generowania obrazów, tekstu oraz kodu, ponieważ my piszemy też programy, nie? U nas w firmie. I zadałem pytanie tutaj do czata, jakie tokeny, jakie projekty AI w świecie krypto uważasz za rozwojowe? I mam tutaj odpowiedź. Fetch AI, pierwszy projekt, jest to FET. Jest to platforma blockchainowa stworzona do wspierania autonomicznych agentów sztucznej inteligencji. Ok, ale pewnie <laughs> Ciebie interesuje wykres tej kryptowaluty i sprawdźmy. Artificial Super Intelligence Alliance, nie? I w skrócie FET. No, widzimy, co tu się wydarzyło na tym wykresie, jednak zobaczmy, że ten projekt jest, można powiedzieć, już dinozaurem w świecie kryptowalut i gdzieś tam wyskoczył w 2019 roku. W tych pierwszych hossach słabo sobie radził. Potem mieliśmy dwa strzały, tak jak Bitcoin w 2021. No i potem okropny zjazd w bessie. Dopiero kiedy mieliśmy hype właśnie na czata GPT, na sztuczną inteligencję, no to ten token zaczynał się budzić i w momencie, gdy zbliżaliśmy się do halvingu Bitcoina i do rozwoju nowych modeli sztucznej inteligencji, nowych wersji czata GPT, to ten token wystrzelił na maksa do góry. Ale w tej chwili mieliśmy odreagowanie przez wakacje i no, jesteśmy, można powiedzieć, w połowie ATH. Zaraz to sprawdzimy. Czy ten projekt ma jeszcze za sobą przyszłość? Zobaczymy. Jednak pamiętaj o tym, że czasami kurz opada, hype opada i tokeny, które mega się rozwijają, super projekty, potem nie mają odzwierciedlenia, ich wartość nie ma odzwierciedlenia w wartości ich tokenów. Więc <laughs> może być różnie, dopóki hossa trwa, dopóki trwa hype na AI, myślę, że będzie dobrze. I to jest Fetch AI Open Network, to są tak zwani agenci AI. Tutaj możemy stworzyć właśnie w tym Web3. Web3 to jest świat kryptowalut, agentów AI, ale co ciekawe, token FET pełni funkcję środka płatniczego i służy do zabezpieczenia sieci oraz nagradzania uczestników systemu. I tutaj ten projekt stara się pozycjonować w rzeczywistych rozwiązaniach, na przykład w logistyce czy automotive.
I co ciekawe, dla moich starych fanów, widzów, pamiętacie, ja miałem dużo filmików na temat Pythona, dalej widzę te filmiki, oglądacie, no to Fetch AI w dokumentacji pisze, że możemy sobie stworzyć takiego agenta AI za pomocą skryptu Python, agent.py i tutaj mamy skrypcik. Ciekawa rzecz, myślę, że osoby, które programują w Pythonie, na pewno poradzą sobie w uruchomieniu takich skryptów, jednak musicie sobie zakupić token FET i żeby tutaj sobie działać, nie? Bardzo ciekawy projekt, myślę. I co ważne, projekt chwali się, że ma współpracę z wielkimi firmami, na przykład z firmą Bosch. Co ciekawe, ja zaczynałem <laughs> swoją skromną karierę po studiach właśnie, znaczy jeszcze na studiach w Boschu, w firmie Bosch, w fabryce Boscha. Była to fabryka takich części do hamulców i to jest właśnie przemysł automotive. Fetch AI nawiązał współpracę z Boschem. Ciekawe, ciekawe, jednak czy warto się tym sugerować? Ja mam nadzieję osobiście, że blockchain i kryptowaluty będą się rozwijać i napędzać tą całą branżę. Jeżeli hossa minie, zobaczymy, czy projekt przetrwa. A ja zostańcie ze mną do końca, ponieważ pokażę Wam podobne projekty, które już tak naprawdę nie istnieją. No i jeżeli chodzi o ile brakuje do szczytu, do ATH, to jest około 50, 57%, nie? Ostatni szczyt był gdzieś tutaj w okolicach maja, a przy halvingu Bitcoina, no i mamy sporo tutaj do nadrobienia. Pytanie, czy wystarczy hype'u, żeby zrobić kolejne ATH. Jeżeli rusza alt season, jest na to szansa. No i mamy coś takiego jak Artificial Intelligence Alliance, czyli wiele tutaj firm chce podpiąć się pod ten hype, między innymi właśnie Fetch AI, ale są też firmy ze świata tradycyjnego przemysłu, jak na przykład Bosch i tak dalej, nie? Więc wszyscy chcą się podpiąć pod ten hype, napisać sobie, że zajmują się AI, a co z tego wyjdzie, się okaże. Ja przypominam, najważniejsze jest to, żebyś ty zarabiał na tym rynku i tyle. Ocean Protocol, kolejny blockchain, kolejny projekt, można powiedzieć z niszy AI. I tutaj również ten projekt skupia się na szkoleniu modeli AI i udostępnianiu danych w sposób zdecentralizowany, zapewniając jednocześnie ochronę prywatności. Ciekawe stwierdzenia Zobaczmy, jak wyglądał wykres. Również starszy tutaj projekt z 19 roku. ATH w roku 21. No i teraz znowu gdzieś tam przy halvingu Bitcoina dobiliśmy do tego ATH. Musimy czekać na kolejne wzrosty. Gdzie jest handlowany? No na przykład na Coinbase czy Uniswap. Zobaczmy, co to za projekt. Wow, Mid Ocean, czyli możemy stokenizować te dane za pomocą AI i blockchaina. No tutaj jest, widzę, wspominany w BBC i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe. I również tutaj ma współpracę z Boschem. Jest to jakaś organizacja Catena X, więc również ten protokół stara się nawiązać współpracę z przemysłem, co może dać mu dodatkowego hype'u. Mam nadzieję, że tak się wydarzy. Jeżeli chodzi o procent, jaki brakuje mu do poprzedniego ATH, to jest aż 63% i ostatnio 3 lata temu ten projekt osiągnął ATH. Dalej mamy Render Network i to jest bardzo ciekawy projekt, można powiedzieć też z niszy AI. I o co tutaj chodzi? Ja pamiętam kiedyś, no to już było 100 lat temu, nie? Ale ktoś do mnie przyszedł, jak mieszkałem jeszcze w akademiku i mówi: słuchaj, masz kartę graficzną, ty możesz kopać bitcoiny na tym, nie? Ale o co ci chodzi, wiesz? I ten człowiek starał mi się, <laughs> kumpel starał mi się wyjaśnić, o co chodzi. A wtedy on mi to tłumaczył, że okej, ty możesz udostępnić swoją kartę do celów naukowych i w zamian za to dostaniesz jakąś walutę cyfrową. W ten sposób mi to tłumaczył, nie? No to wtedy bym pewnie <laughs> trochę wykopał tych bitcoinów, ale Render Network jest podobnym projektem i tutaj osoby, które uczestniczą w tej sieci, udostępniają moc obliczeniową swojego GPU, czyli kart graficznych, mają nadwyżki i ktoś, kto płaci tokenem Render, może wygenerować sobie grafiki, może po prostu korzystać z tej mocy obliczeniowej tych kart graficznych udostępnionych przez użytkowników sieci. No i jeżeli dostarczasz taką moc, jesteś nagradzany tokenem Render. No ten projekt jest dosyć ciekawy i to może się udać, szczerze powiem. Myślę, że sporo zostało tego typu rzeczy już, jaki grafik wygenerowanych w Renderze. Jeżeli masz tutaj <laughs> dostęp do realizacji użytkowników sieci Render, zostaw tutaj komentarz poniżej tego wideo. Jest to bardzo ciekawe dla mnie, czy Rzeczywiście jest to używane w praktycznych aplikacjach. Jeżeli chodzi o ATH, no ten projekt już był popularny w 2022 roku, 2021, sorry, na poprzedniej hossie i on też był promowany na Coinbase. Ja pamiętam dużo tokenów, które były promowane na Coinbase, tam można było uczyć się o kryptowalutach i dostawać darmowe tokeny. Potem dostawałem niezłego, niezłego strzała, nie? I ten projekt był też promowany, a teraz jeszcze w tej niszy AI dodali sobie hasło, że są w niszy AI, to dostali dodatkowego kopa. No i czekamy na kolejne ATH przy alt seasonie. Zobaczymy, jak to będzie. Tak wygląda ich strona. Rozproszona sieć GPU Render Network. Tak wygląda ten schemat. Tutaj mamy tak zwane te smart kontrakty, blockchain. Pewnie wszystkich Was tutaj interesuje, jak zarobić na poszczególnych projektach, jak będzie zachowywała się cena. Czasami warto też przyjrzeć się fundamentom, jak funkcjonuje dany projekt, jakie są jego cele, jaka jest jego roadmapa, jak w ogóle to działa, nie? Więc w ogóle, jak jesteś w świecie kryptowalut, to musisz wiedzieć, w co inwestujesz, nie? A to jest tak naprawdę tutaj blockchain, rozproszona sieć. I chyba warto wiedzieć, że wszystkie tokeny na tym działają, nie? Dlatego czasami jest na tym hype, bo to jest nowa technologia i wszystko działa na Ethereum. Ciekawe. No i brakuje tam 37% do ATH, więc widać, lepiej sobie radzi niż wcześniejsze projekty. Wracamy do tych szczytów. Kolejny projekt TAO BitSensor. Czym jest BitSensor? Jest to sieć, zdecentralizowana sieć neuronowa, tak? Czyli takie combo, która umożliwia demokratyczne szkolenie i udostępnianie modeli AI. Sieć nagradza uczestników za wkład w rozwój i dzielenie się modelami AI poprzez token TAO, nie? I to jest jego wykres, co eliminuje potrzebę centralnych pośredników. Bardzo ciekawe. Możemy tutaj szkolić modele AI. No i co jest fajne, nie musimy tutaj płacić w dolarach, tylko w tym tokenie DAO, co napędza cały hype. Bardzo fajne, nie? Czyli połączenie tej niszy AI, tych wszystkich modeli neuronowych, które napędzają ChatGPT, inne modele, tak, AI, ale też w blockchainie dostajemy tokeny za trenowanie, dostarczanie tych modeli AI. I tutaj zobaczmy na wykres, jak no na wiosnę, ja pamiętam, jeszcze było czuć ten powiew tej siły tej AI i rzeczywiście mocno działo się na rynku, nie tylko na blockchainach, tylko w tych modelach AI. Teraz troszkę to przycichło, myślę, że z nowym rokiem szykują dla nas coś nowego. A jeżeli chodzi o cenę, to jesteśmy bardzo blisko ATH. Znów mamy hype na ten projekt, jesteśmy mocno tutaj bullish. Możesz kupić ten token oczywiście na Binance, jeżeli jesteś nowym uczestnikiem rynku kryptowalut. Link do Binance znajdziesz poniżej wideo. No i tutaj ta strona jest fajna, taka przejrzysta. Mamy tutaj dokumentację, mamy wyjaśnienie, czym jest BitSensor, dlaczego przyczynia się do rozwoju zdecentralizowanej sieci AI. A tutaj jak wygląda schemat blokowy działania tej sieci. Ja to może nie będę wchodził, ponieważ jest to kanał techniczno-rozrywkowy, inwestycyjny, nie? Nie będziemy wchodzić w tę technologię, ja pamiętam, za bardzo w nią wchodziłem, aż tak mocno mnie nie interesuje, ale co ważne, tutaj sieć żyje. Zobacz, tutaj mamy bloki, czyli bloki na blockchainie i mamy ostatnie transakcje. One wpadają, nie? Więc to oznacza, że sieć działa i ma się dobrze, fajnie. Możemy też sprawdzić, jak wygląda GitHub tego projektu, jak pracują tutaj deweloperzy na tym blockchainie, czy projekt jest rozwijany, ale ja, tak jak mówię, w tej chwili mamy hossę. Nie wchodzę to, bo to jest niepotrzebny szum. Ja jestem tutaj po to, żeby zarobić, nie? I tak jak mówiłem, ten projekt sobie bardzo dobrze radzi. 23% do poprzedniego ATH, więc mam nadzieję, że wracamy na szczyty. 8 miesięcy temu mieliśmy szczyt. No i teraz pytanie, czy jesteś w stanie zainwestować jeszcze trochę gotówy z nadzieją, że wrócimy na ATH, nie? Jesteśmy dosyć już wysoko. Trzeba było łapać dołki, a teraz no możesz liczyć na przykład na 20%, nie? I troszkę powyżej. Tego nie wiem. No i teraz przechodzimy do ciekawych fuck-upów. Ok? Mówiłem Wam o projektach, które teraz są na hypie, są podkręcane tematem AI. A tutaj <laughs> mamy przykład takiego polskiego projektu SK Network. Też mega współpracę w przemyśle z różnymi wielkimi graczami jak Orange i tak dalej, i tak dalej. No i co? Jak przyszła bessa, zaczęliśmy szorować dno maksymalnie. Teraz gdzieś tam się to odbija, ale już każdy o tym projekcie zapomniał. Nie ma tego hype'u. Gdzieś tam na stronie, zobacz, <laughs> napisali sobie, że są IoT, NFT, tokenization, RWA, czyli te wszystkie hasła, jeszcze AI mogliby sobie dopisać, tak? Ale nie ma na to hype'u. I koniec. I projekt umiera. Mam nadzieję, że <clears throat> któryś z tych projektów zostanie razem z nami, będzie rozwijał to AI. Jednak trzeba pamiętać, że realizujmy zyski, tak szybko odchodzą, <laughs> tak? Zyski trzeba realizować, nawet jak wierzysz mocno w technologię i projekt. Zawsze.
No i co? Brakuje SK Network 88%, a mamy hossę, więc no nie wiem, czy to wróci, raczej nie wróci na swoje szczyty. No i kolejny, można powiedzieć, projekt, który wydawał się super. Jeszcze w marcu i maju dobrze sobie radził. Osiągaliśmy szczyty. Niektórzy influencerzy podbijali ten projekt. No jednak ostatnio był jakiś rug pull czy zrzut tokenów. No i ten projekt został już zakopany tak naprawdę. Nie wieszczę mu <clears throat> kolejnych wzrostów. Zostaną hodlerzy, którzy gdzieś tam po kieszeniach mają pochowane, po ledgerach pochowany ten projekt, a na stronie mają napisane PAL AI, czyli nie wszystkie projekty z tej niszy AI dobrze sobie radzą i trzeba o tym pamiętać, że nie wszystko co dobre trwa cały czas. No nie wiem, zobaczymy. Może projekt wstanie, nie wiem, ale brakuje mu 78%, a ATH miało 8 miesięcy temu, więc musiałby się stać cud, żeby <laughs> ten projekt wrócił na szczyty. Co mamy więcej? Jeszcze ciekawy projekcik i opowiem Wam historię związaną z tym projektem, po to, żebyście wiedzieli, że nie zawsze wszystko złoto, co się świeci, te współprace i tak dalej. IOTA, zobaczcie, w 2017. Ja zacząłem w ogóle inwestować w krypto gdzieś 2000, no na przełomie 17 i 18 roku. I wtedy na hypie właśnie był IOTA. Te wszystkie technologie. Ten projekt miał łączyć, wiesz, świat rzeczywisty ze światem internetu rzeczy, tak? I mieliśmy być super. Właśnie, zostaw łapę w górę, suba i wciśnij dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami. A IOTA miał łączyć wszystko, gdzieś fotowoltaikę. Naprawdę projekt był super, miał olbrzymie współpracę nawet z Jaguarem. No i ja zacząłem inwestować, jak ten projekt spadał. Ja nie byłem świadomy jeszcze wtedy, że bańka pękała. I zacząłem małe kwoty inwestować co miesiąc. Robiłem takie DCA. Na szczęście nie byłem jeszcze wtedy doświadczonym kryptowaluciarzem. Nie miałem Ledgera. Gdzieś tam miałem jakiegoś starego iPhone'a, który <laughs> zgubiłem i nie miałem kluczy prywatnych do tego portfela. Po prostu zgubiłem cały portfel z IOTą. I na moje szczęście to było ok, bo ja już byłem nastawiony, że będę co miesiąc robił DCA, bo uwierzyłem w ten projekt technologicznie i pewnie bym się mocno sparzył, bo potem w kolejnych hoście nie zrobił swojego ATH. Nie było już takiego hype'u. Hype przeminął, partnerzy odeszli i tyle. I na moje szczęście zgubiłem portfel i przestałem inwestować w ten projekt. <laughs> Więc tak to wygląda.
A teraz projekt szoruje dno. Nie sądzę, żeby się podniósł. Raczej zostanie już zapomniany, szczególnie patrząc na ich stronę. Te wszystkie piękne współprace już zniknęły, nie mogę się ich doszukać. Jest jakaś tam roadmapa, jest plan rozwoju, ale nie sądzę, żeby to się wydarzyło. Ok, to wszystko, jeżeli chodzi o projekty AI. Jeżeli masz jakieś ciekawe projekty do poshilowania w temacie AI, zostaw komentarz poniżej. Możesz zostawić również łapę, suba. Obserwuj mnie na X.COM, tam dzielę się swoimi strategiami, przemyśleniami i próbuję szukać ciekawych wejść w różne projekty. Jesteś nowym użytkownikiem, zaloguj się na Binance, zarejestruj się poniżej w linku. Do zobaczenia, cześć.